szesnastego maja w Stambule doszło po raz pierwszy od trzech lat bezpośrednich mediacji między Ukrainą a Rosją. To jest bardzo ważne, bo te mediacje bezpośrednie, kiedy partnerzy ze sobą rozmawiają bezpośrednio, to jest dosyć spory krok w mediacjach, w budowaniu zaufania. Dotychczas przez ostatnie trzy lata wszystkie mediacje odbywały się nie bezpośrednio, ale przez pośredników. Tym razem w Stambule pośredniczy Turcja, Stany Zjednoczone oraz państwa europejskie. Te mediacje oczywiście są też teatrem, w którym dzieje się bardzo dużo i może być wiele kwestii nieporozumień. Jedną z pierwszych rzeczy, która na pewno się nie powiodła, jest brak jednego z głównych decydentów, jeżeli chodzi o mediację, czyli Władimira Putina. Nie są to mediacje na najwyższym poziomie decyzyjnym. Są to mediacje na, ze strony ukraińskiej, jest to minister obrony Umerow, ze strony rosyjskiej jest to doradca prezydenta Putina Mediński, który doradza prezydentowi w kwestiach bezpieczeństwa i Ukrainy. Prezydent Zełenski jasno odebrał brak Putina jako brak chęci do tak naprawdę prawdziwych negocjacji. Tutaj strona ukraińska zaproponowała rozejm na trzydzieści dni, wymianę więźniów, tutaj i wymianę również deportowanych dzieci, a właściwie powrót deportowanych dzieci, które zostały porwane przez stronę rosyjską na Ukrainę. Strona rosyjska natomiast zdaniem Ukrainy miała niezbyt realistyczne prośby czy niezbyt realistyczne warunki tych negocjacji. Tutaj mówimy również o wycofaniu się Ukrainy z działalności wojskowej na terenach ukraińskich, czyli brak dalszej możliwości obrony. Więc jest jasnym, że nie ma tutaj w tym momencie żadnej chęci porozumienia. Natomiast z punktu widzenia mediacji, co chciałabym podkreślić, to to, że to, że te mediacje odbywają się w Turcji, czyli na terenie neutralnym, to jest dobra zasada mediacji. To, że są pośrednicy i nie tylko w tym momencie Stany Zjednoczone, ale również kraje europejskie i Turcja, które chcą pośredniczyć w tych mediacjach, to też jest pozytywne. Negatywne oczywiście brak decydenta ze strony rosyjskiej, bo jasnym jest, że Putin w tym momencie nie chce, aby jakiekolwiek decyzje zostały podjęte i w tym momencie, kiedy Strona rosyjska twierdzi, że chce prowadzić te mediacje, wojska rosyjskie atakują ciągle Ukrainę. Natomiast ten trzydziestodniowy rozejm jest takim punktem, nad którym można pracować, powiedzmy pierwszy krok budowania zaufania między stronami, więc tutaj to jest pozytywny element procesu mediacyjnego. I to, że strony deklarują, że mimo że nie osiągnęły porozumienia, będą dalej rozmawiać bezpośrednio. Więc nie jest to na najwyższym szczeblu, ale tutaj ten stopień dyplomatyczny jest ciągle dość wysoki i miejmy nadzieję, że będzie on miał przełożenie na coś więcej niż tylko wymianę więźniów politycznych, chociaż jasnym jest, że ta wymiana prawdopodobnie nastąpi dzięki tym rozmowom, więc jest to jakiś mały kroczek. Te wymiany się odbywają więźniów zarówno wojskowych, jak i innych więźniów przetrzymywanych przez stronę rosyjską się i ukraińską się cały czas odbywają od początku wojny. I przed nami być może największa taka wymiana, która będzie wynikiem tych rozmów bezpośrednich. Natomiast jeżeli chodzi o osiągnięcie pokoju i jakiegokolwiek porozumienia, to wygląda na to, że jesteśmy ciągle jeszcze daleko.